Drogi Panie, odpowiadając na Pana pytanie, a właściwie na prośbę, jak to wygląda proces restrukturyzacji firmy bądź gospodarstwa od strony wierzycieli. No cóż, generalnie jest to temat rzeka, który należałoby podzielić na kilka odcinków. Na pewno będę robić live'a z doradcą restrukturyzacyjnym. Myślę, że będę o tym informował i na pewno będzie tam przestrzeń do tego, żeby zadawać pytania w powyższym temacie. Ale co mogę powiedzieć tak pokrótce, żeby zaspokoić pan, pańską taką największą ciekawość. Otóż co do zasady, restrukturyzacja przedsiębiorstwa bądź gospodarstwa jest tak trochę tożsama z upadłością konsumencką, bo po pierwsze wszystkich wierzycieli wrzucamy do tak zwanego jednego worka. No i z każdym z wierzycieli negocjujemy jakieś możliwości spłaty tego zadłużenia, ale na takim poziomie, żeby dłużnik restrukturyzowany mógł opłacać bieżące należności, które każda firma, każde przedsiębiorstwo ma, jak również, żeby mógł dźwignąć te zaległości, które ma u wierzycieli. Stąd też często prosimy o jakąś redukcję tego długu. Na pewno zatrzymują się ustawowo odsetki. Na pewno musi być wprowadzony plan naprawczy do takiego przedsiębiorstwa, nad którym pracujemy razem z właścicielem tego przedsiębiorstwa. Więc generalnie chodzi o to, żeby uratować firmę, tak? Żeby, żeby firma istniała dalej i mogła produkować dobra, które produkuje, czyli albo towary, albo usługi, albo żeby taki rolnik mógł prowadzić produkcję rolną dalej. Chodzi o to, żeby nie, nie doprowadzić do sytuacji już w tym momencie, gdzie wchodzi komornik i rozgrabia gospodarstwo, dzieląc na wszystkich wierzycieli. W ogóle dobrze, jeśli komornik działa na rzecz wszystkich wierzycieli, bo proszę pamiętać o tym, że wierzyciele co do zasady powinni, jeśli już widzą, że na przykład restrukturyzacja nie, nie idzie tak, jak powinna, że dłużnik ma problem ze spłatą planu restrukturyzacyjnego, no to solidarnie powinni złożyć wniosek o upadłość przedsiębiorstwa. Wówczas komornik, który się tym zajmuje, ma wszystkich razem w jednym worku i dokonując <clears throat> licytacji tego, tego przedsiębiorstwa, dzieli na wszystkich porówno, tak? Tak jak sprzeda jakieś dobra, które to przedsiębiorstwo posiada, ruchomości, nieruchomości, wówczas dzieli na wszystkich. Gorzej, jeżeli Nie zrobimy na przykład restrukturyzacji, a jest jeden komornik czy dwóch wierzycieli i komornik działa na rzecz dwóch wierzycieli, a pozostałych na przykład sześciu czy dziesięciu nic z tego nie, nie zostanie. Więc komornik doprowadzi do tego, że sprzeda to, co może sprzedać, zaspokoi dwóch wierzycieli, a pozostali nic nie dostaną, bo, bo już nie ma z czego dzielić. Więc generalnie reasumując, restrukturyzacja jest korzystna również dla wierzycieli, ponieważ pozwala im odzyskać większą część należności. Większą, bo tak jak powiedziałem, z reguły pro-, prosimy, bo to doradca restrukturyzacyjny negocjuje z wierzycielami, więc z reguły prosimy każdego wierzyciela o jakąś redukcję kwoty, o te przynajmniej dwadzieścia do trzydziestu procent. Następnie każdy z wierzycieli proszony jest również o to, żeby dać właścicielowi przedsiębiorstwa jakąś karencję w rozpoczęciu spłat tego, tych kwot, które będą w układzie zawarte, co też pozwoli wprowadzić ten plan naprawczy, tak? Tak więc restrukturyzacja jest, jest korzystna co do zasady dla wierzycieli również, bo wszyscy wierzyciele, może nie całą kwotę, ale te osiemdziesiąt, siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent kwoty, zakładając, że plan restrukturyzacyjny będzie realizowany, no mają szansę odzyskać. Więc tak troszeczkę to działa na zasadzie lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. To chyba tak tyle, co chciałem w bardzo takim skrócie telegraficznym powiedzieć w kwestii pańskiego zapytania. Pozdrawiam serdecznie.